Wrzesień to dobry moment, aby zastanowić się nad tym, jak oszczędzać na przyszłość dziecka. Jest kilka rzeczy, które warto przemyśleć w tej kwestii. Pierwsza to zacznij oszczędzać jak najszybciej, jak najwcześniej. Dlaczego? Im szybciej zaczniesz odkładać, tym większą kwotę jesteś w stanie uzbierać i tym więcej odsetek jesteś w stanie zarobić. Po drugie, ważna jest systematyczność. Regularne odkładanie mniejszych kwot jest dużo mniej obciążające dla Twojego budżetu niż wyłożenie jednorazowo dużej kwoty. Co jest ważne? Wybieraj produkty finansowe, które są bezpieczne. Co to znaczy bezpieczne? To są na przykład lokaty, konta oszczędnościowe czy polisy z gwarancją kapitału. Jeżeli coś się wydarzy na rynkach finansowych, no to one są w jakimś stopniu w stanie zabezpieczyć ten Twój kapitał. No, nie stracisz tak naprawdę. Ustal cel i horyzont czasowy. Jasno określony cel, na przykład studia dziecka, czy wkład własny na mieszkanie, czy zakup mieszkania, mobilizuje Cię bardziej do tego, żeby regularnie oszczędzać. Ustal też horyzont czasowy, ponieważ wiesz wtedy, że na przykład przez 18 lat oszczędzasz pieniądze na ten konkretny cel. Jedną rzecz, unikaj ryzykownych inwestycji. Wiadomo, nie sztuką iść do kasyna, wysłać totolotka i przepuścić wszystko. Dlatego nie ma sensu ryzykować tymi pieniędzmi. Można je w bezpieczny sposób pomnażać, inwestować. Ostatnią kwestią jest stworzenie planu finansowego. On pomoże Ci sprawdzić Twoje możliwości finansowe, ułożyć całą drogę do osiągnięcia tego celu. Jeżeli sam nie jesteś w stanie tego zrobić, możesz skorzystać z pomocy na przykład doradcy finansowego. A jak Ty oszczędzasz na przyszłość swojego dziecka? Czy to robisz, czy planujesz zrobić to w przyszłości? Podziel się w komentarzu, bo to ciekawy temat, który warto poruszyć i o którym warto rozmawiać. Z góry dziękuję. Cześć!